Siemaneczko, z tej strony Rafik57, a dziś zagramy sobie po raz kolejny w Friday Night Funkin', ale Indie Cross. Będziemy dzisiaj go dalej kontynuować. Dzisiaj kontynuujemy oczywiście fabułę, czyli będziemy dzisiaj grać Bendiego. Sorry ogółem za taką przerwę miesięczną, ale niestety szkoła i te sprawy, wiecie, o co chodzi. Dlatego nie było głównie odcinków, a my już lecimy tutaj story moda oczywiście na normalu, bo na hardzie, wiecie, za trudno, jeśli chodzi o Bendiego, bo on ma jeszcze taką piosenkę na końcu, czwartą, koszmarny bieg i to jest moim zdaniem strasznie trudne, ale jak na razie cieszmy się normalem. Później bo po prostu zrobimy tego harda, ale na razie chodźmy na normala, bo ogółem ten tydzień jest strasznie trudny. Tak coś jesteśmy dzisiaj na PC-cie, bo już w końcu mam nowego, mogę już sobie tu na spokojnie nagrywać bez żadnych lagów. Okej. Tutaj widzicie, Boyfriend trafił teraz z świata Sansa do Bendiego. Jeszcze mamy tutaj do grania drugi ending Sansa, więc wiecie, to już będzie po prostu tutaj sporo roboty w tym Indie Crossie. Myślę, że go na spokojnie ogramy. Dobra, mamy pierwszą piosenkę I'm in the Maze. Jak widzimy, walczymy tutaj przeciwko manekinowi Bendiego. To po prostu grał Bendiego, ten wie, o co chodzi. My lecimy. Okej, dosyć łatwa piosenka. Tu nie grałem zbytnio Bendiego, ale zazwyczaj gram Sansa i Cupheada tam grałem. Oczywiście jest tutaj jeszcze sporo bardzo piosenek, które będziemy jeszcze ogrywać. Więc wiecie. Kurde, 3 misy zrobiłem. Nie wiem, czy powinienem się cieszyć, ale jakoś to idzie. Dobra, widzowie, udało się. Co to nie koniec piosenki? To jest druga część jest. Czy co? Bo tu by mi się tak inaczej szybko nie wczytało. Bo to cały czas mi tu pokazuje u góry I'm in Demise. A powinno zmienić mi już nazwę piosenki. Nie wiem w ogóle, jak zrobić pełny ekran, jeśli wiecie, to piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. Dobra. Czyli, że to jest cały czas ta sama piosenka I'm in Demise. Ona taka kontynuacja jakby. Dobra, teraz przyszedł prawdziwy Bendy. Okej, zaczynają się problemy. Tak fajne przyciemnienie ekranu w ogóle. O kurde, on nam HP bierze. No to już wiem, że będzie ciężko. Ojej, najcięższy tydzień. Mam nadzieję, że będzie tutaj jedna próba piosenek przyjścia, a nie trzy.
O kurde. Gubię się już w tych strzałkach. Dobra, da, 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 da. Ale fajna piosenka, tak zrobić jedną piosenkę, tak jakby podzielić to na dwa etapy, bo teraz walczymy jakby przeciwko prawdziwemu problemu. Dobra. Powiem tak. Piosenka łatwa, ale nie ma tutaj na razie żadnych instakilli, więc to może się dopiero zacząć. Tak myślę. O, jeszcze jakaś strzałka poleciała. To chyba jakiś błąd. Dobra.
Sheep, sheep, sheep.
Sheep, sheep, sheep. O, tu oczywiście macie tekst.
It's time.
No niestety nie po polsku. No, ale zawsze jakiś.
My lord.
Okej, czy to jest jego lord?
What the?
Nie wiem, nie grałem. To chyba my jesteśmy ten tutaj w tej masce.
I see. There's only one way to put an end to this, but it's not gonna be pleasant.
My jak gramy w Bendy, to chyba jest nasza postać. Dobra, próbuję się przebić siekierką.
What the?
O, to chyba ta bariera, co mieliśmy ją też w Sansie, pamiętacie? Kto nie pamięta, ten, no niech zajrzy na ten odcinek z Sansem. Okej, specjalne... O nie, będą instakille. Czyli jedna strzałka będzie zasłaniać twój ekran, jeśli... Okej, czyli to jakby zasłoni cały ekran. Jeśli zasłoni cały ekran, to zginiemy. Czyli, że mamy taką jakby... Taka, która nas ubija powoli. Tak jakby, że my ją bierzemy i ona ekran nam zasłania. I wtedy jak my ten ekran zasłoni, to przegramy, okej. Mam tutaj specjalne instakille, które na hita nas biją. To rozumiem. Dobra, zaczyna się już tutaj. O, on tam stoi w ogóle zamiast GF. Szkoda, że w ogóle GF nie ma w Indie Crossie, to by było w ogóle fajne, no. Dobra, let's go. No co to tak wolno? Normalnie tak wolno zawsze. O nie, zaczyna się. Ja już dednę. Ilu HP mi bierze? O kurde. Ale tu nie leci tyle na szczęście tego. Kurde, będą misje, bo ja za bardzo nie umiem grać. Bo ja gram ogółem na wsadzie, jak coś. Będę uczyć się grać tak na dwóch rękach. Że tak klikam WS i dwie strzałki. Ojej, dobra, udało się. Chyba najcięższe. No jeszcze tutaj wyskakuje jakiś, no. Dobra, let's go.
Oj. Nie podoba mi się to. Szczególnie, że u niego są te czarne strzałki. To są chyba te instakille. Z tego co pamiętam, co tam te poradniki, ja nigdy nie czytam poradników. O nie. Nie ma, nie ma instakilli, nie ma instakilli, to chyba na hardzie się... Okej, dobrze, że wziąłem normal. Testujemy harda na następnym odcinku. No nie no, tak ostatni odcinek z Indie Cross to będzie, przechodzimy Bendiego na hardzie. A, widzę, udało się. Ez. No nie aż tak ez. Ale Bendy został pokonany w drugiej piosence już. Teraz została nam trzecia, czyli ostatnia. Bo niestety gramy na normalu, więc wiecie. O kurde, nieźle. A co to kurde? Co to jest, się pytam. Takie coś było w Bendim? Pamiętam. Muszę znowu zagrać w Bendiego, może nagram odcinek. Dobra. Czyli mamy kolegów chyba. Nie wiem, czy to będzie jakaś... Oni przychodzą, oni pewnie będą mi jakieś instakille dawać na 100%, jestem tego pewien. Dobra, teraz uczycie tych mechanik, dobra. <gasps> Nie! Dwóch będzie takich przychodzić, dodge i dwoma przyciskami. Nie, dobra, widzę. To będzie piekło jak nic. Enter. Okej. Nie. <gasps> Chwila. Lewy shift atak w lewo, a prawy shift atak w prawo. Okej, i na spacji dodge. No już ile tutaj? Chwila. Dobra, 3 sekundy się ładuje, okej. Przecież z dwóch stron będą do mnie przychodzić. Dobra, uderzony. I co, nie dead. Jeszcze raz. A dobra, oni mają 2 HP, to ten drugi idzie i ciekawe, ile on będzie miał. O kurde, dostał. Ale ciekawa mechanika. O kurde. To czy ja muszę się jeszcze na nich skupiać i na strzałkach? A jeszcze te czarne tutaj lecą. Dobra, ale na szczęście łatwo idzie klikać. Ale fajna piosenka ogółem. Dobra, nie muszę jak na razie dodżować, bo wystarczy, że ich uderzam. Oni mnie tutaj jakby uderzam ich, a oni nie mogą wtedy mnie zaatakować. O nie, dobra, teraz przydałoby się to dodżnąć. A dobra, kliknąłem i patrzcie, teraz czarne się zrobiło. Dobra, papa. Nie będziesz nas atakować, ziomeczku. Nie no, jaka ta piosenka długa będzie. Przecież my nawet w połowie piosenki nie jesteśmy. Dobra. Dobra, dostałeś. No ciekawe, czy bym mógł tak zrobić, żeby mi w ogóle nie mógł zabijać. No nie wiem, czy oni tak za bardzo mi robią, ale nie chcę sprawdzać. Jak na razie skupiamy się tylko na fabule. Na żadnym tryhardzieniu. Dobra, papa.
Okej, ale przyjemnie się to naprawdę zabija. A w ogóle jak się ta piosenka zaczęła. Dobra, nie. Kolejny idzie. Dobra, ja się muszę na strzałkach, typie, a nie ja na tobie będę się skupiać tutaj. I co jeszcze? Ora, dostał. Leży. Czyli oni mają tak jakby po 2 HP, czyli spokojnie. O kurde. Jesteśmy. Mama. No nie. Czemu to się tak długo ładuje? To powinna jedna sekunda. To jest najtrudniejszy mod, jaki grałem i najbardziej rozbudowany. O nie, że tu to będzie takie coś wyskakiwać. O kurde, proszę. I to tak będzie do końca, nie, nie wytrzymam. Przecież jeszcze jeden do mnie idzie. O kurde, opa. O, ale leży. Co ten zrobił? KP jak mi leci. Co za typ? Ale pozbył się ich. To już koniec, bo zniknęło mi w ogóle ataki dodge. O nie. To coś. Nie, będą 100% instakille. Jak już było one, two, three, go, to już będą instakille. Ale jakie kozackie, ja nie mogę. Ora, spokojnie jak na razie, tak jak było. Nie, co tu leci? Nie, to większość na hardzie będzie, nie, ja muszę harda ograć. Dzisiaj tak ograłem, żeby normala, tak na szybko, żeby nie było. Dobra, let's go. Ale kurde, to się przyjemnie klika, naprawdę, widzowie. Dobra, widzowie, udało się 18 missów, 82% accuracy, nie najgorzej, ranga A. I to już raczej koniec na normalu. Tak, to już koniec, bo. Dobra. Bendy się naprawdę wkurzył. A my tutaj. <laughs> Co? To nie Witty, typie. Wittiego musimy jeszcze ograć. Czemu takiego starego moda dobrego nie ograłem? Ora nie. Ocie. Co ty boyfriendowi, typie, robisz? Jak? O co tu teraz? Nie. Bana będę miał na YouTubie jeszcze za to. Ale kurde. Ale nas obił. Yeah. Dobra, jeszcze lecisz, jeszcze chcesz się tłuc? O dobra, staliśmy. Dawaj mu coś. Walnij go tym mikrofonem. O ty! Ale się wnerwił naprawdę. Nie no, najlepszy mod. O. Co tu? Co tu kiew? Moce ma? Dobra. Bendy został sam. Porwał nas portal. Jak zwykle jesteśmy blisko śmierci, to portal nas zawsze ratuje. I co teraz? Koniec, czy ta czwarta piosenka tak się nie załaduje? Dobra, jest! The end! Beat every week! Ukończyliśmy, jeszcze osiągnięcie zostałem, okej. Dobra, art, animation, dobra, tu mamy twórców. O, mogę to skipnąć jakoś? No nie mogę. Ale tutaj mamy ogółem wszystkich ludzi, czyli tak jakby zakończyliśmy fabułę. No troszeczkę nam to zajęło na tym kanale, ale wiecie, jak to jest. Dobra, tu mamy wszystkich twórców, ale tu ludzi robiło naprawdę. Jak oni wydali demo gdzieś rok temu już, a dopiero po pół roku czasu od wyjścia demo stworzyli pełną wersję.
Specjalne podziękowania. James Dick. Dobra, nie będziemy ich czytać. J. Bakant, Jamar. Co? To są niki youtuberów i graczy ogółem. Razort, 8 Overs. No dobra, nie będziemy czytać. Oni mają tu jakieś dziwne naprawdę niki. A muzyka w ogóle jaka smutna. Indie Cross powróci, dziękuję za granie. Okej, czyli będziemy mieli za jakiś rok może update do Indie Crossa. A tak, udało się nam zakończyć fabułkę. Jeszcze nie zostało nam oczywiście dane zagrać we wszystko. Co tu? Nie gadajcie, że tu się kolejne bossy ładują. Tak jakby co nas czeka w następnym. A tak, zakończyliśmy, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podoba się tak, to zostawcie koniecznie łapencję w górę pod tym filmem. Czeka nas po prostu jeszcze bonusowe piosenki, granie na hardzie, drugi ending Sansa. Naprawdę wiele, bo jeszcze mamy tutaj koszmarne piosenki, czyli tak jakby drugi chapter Indie Crossa. Oczywiście, no i mam nadzieję, że film wam się podoba. Jeśli lubicie FNF-a, to tutaj będzie go naprawdę dużo na tym kanale. No i się do zobaczenia w następnym odcinku. Nie.